Siema, siema, z tej strony Syntom. No i co, kolejny materiał z S F A, generalnie wariaty na początku łapeczka w górę, subik oraz dzwoneczek, dojdźcie do grupy na Discordzie, a tymczasem co? Wariaty, sto łapeczek w górę i kolejny materiał, gdzie będziemy wydawać dosyć sporo grzybów, bo jak widzicie była dostawa, była wielka dostawa, może nie jakaś mega wielka, ale umówmy się, trzy tysiące sześćset grzybów do przodu, trzy tysiące osiemset w sumie pięćdziesiąt, także mamy, mamy co klikać. I dzisiaj postaramy się troszeczkę podbić topkę. <clears throat> Dobra. E, trzeba pupile się pobawić tutaj z tymi pupilkami, bo dzisiaj podobno trochę pobić. E, troszeczkę można pokminić. Dobra. E, poklikamy sobie tutaj te środowiska. Tak jak możemy, to po-, poklikamy. Dobra, tutaj pięćdziesiątka, więc tutaj powinien spokojnie nam paść. Oj, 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 co jest, co jest? Dobra, kminimy tutaj. Mm. Dobra, wiecie co, może dzisiaj sobie odpuścimy tę pupilę. E, nie ma co, nie ma co. Ja sobie dzisiaj zrobię aweczkę. U, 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 duszę, duszę. pięćdziesiąt koła dusz. O kurde. Jak tu mam pięćdziesiąt koła dusz dostawać, e, to powiem wam szczerze, troszeczkę się wybustuję w tej topce. I to sporo, nie? Dobra. Dobra, wariaty. Wejdźmy tutaj może. E, tak, dziewiątka będzie tutaj wleci dzisiaj. E, twier-, e, Boże, podziemia numer dziewięć. Wtedy polecimy od razu sobie z oczywiście trenerem gladiatorem i ekstraktorem dusz. Także git. E, no i będziemy kminić dalej. O kurde, dwadzieścia trzy koła, dwadzieścia trzy miliony monet. Sporo, sporo. Dobra. O kurde, ile tutaj eventów jest. Ej, za darmo można misję pomijać. Kurde, ja w ogóle nie wiedziałem, że takie eventy w S F-ie są. O, wiedźma. Dobra, zmiana E Q. Przypomniałem sobie. <laughs> Dobra. Tutaj mnie prosiliście, abym jakieś emocje wykazywał na tych odcinkach, więc dzisiaj bardziej energicznie będzie. Wydawało mi się, że <clears throat> ludzie z S F-a bardziej lubią ogo-, oglądać kogoś, że tak powiem, spokojnego z rozmowy, ale powiem wam szczerze, możemy coś tutaj pokrzyczeć do mikrofonu. <laughs> Dobra, Kowalix. Nara. czterdzieści baniek mam, wiecie co to oznacza? To oznacza wielki poziom dzisiaj. E, dobra. Na pewno będzie trzeba się przebrać lekko. E, dobra. Chciałbym itemki z runami poszukać. Jak widzicie, troszeczkę poziom podbity będzie. Na pewno punkty życia chciałbym znaleźć.
Zobaczymy, co będzie też z, z epikami. Bo mi się wydaje, że mógłbym na przykład znaleźć e, kilka zwyklasów, w sensie zwykłe przedmioty i zobaczyć, jak z nimi by pykały lochy, nie? To jest też fajna opcja. Dobra, pięćdziesiąt baniek. pięćdziesiąt baniek to jest spoko. Teraz Warta oczywiście już do przodu leci. Mogłem Wartę w sumie dzisiaj odebrać inaczej, no ale cóż, nie pomyślałem. Ja w ogóle nie wiedziałem, że takie eventy są w tej grze, nie? <laughs> Ale już cóż. Dobra. Pamiętajcie, jakie mieliśmy staty. sześć tysięcy pięćset do dziesięciu koła. O, i top jeden S. S. <laughs> No, wariacie, no. No, wariacie, no. <laughs> Dobra. jedenaście trzysta do sześć czterysta, dobra. Kombinujemy. Bank. Lecimy tutaj oczywiście. Wariaty, odbierzmy sobie duszę. Nie wiem, ile to nam da, ale milion sześćset to już U U U. Dobra. Mamy pierwszy itemek i to jest dobry itemek. To jest bardzo dobry itemek. Więc lecimy z miejscem na klejnot. Tutaj odzysk klejnotu. I tutaj mamy pierwszą, pierwszą, że tak powiem, pierwszą rzecz, która jest dla nas dosyć fajna. Kminimy dalej. Trzeba znaleźć tutaj rzecz z runami na pewno, ponieważ wydaje mi się, że runy są teraz dla mnie dosyć pożądane. Nie wiem, ile tutaj tych procentów do H P można znaleźć, ale będziemy kombinować. Dobra, dobra. A właśnie, szansa na legendarne przedmioty. Kurde, drugi, drugi ten, drugi temek. Nie wiem, czy epic jest, czy co. Ale tutaj fajnie to wszystko leci. Odporność na błyskawice, dobra. Aj, dziesięć grzybów to nie będę tracił głupio. Eee, dobra. Premia trzy procent. Mm-mm. Punkty życia dwa procent. No wolałbym coś jeszcze. Czekajcie, gdzie mam gorsze itemy? Chyba tutaj, nie? Te trzy by się przydało zmienić. I zobaczymy wtedy, jak te bonusy z run wpływają. Czy, korzy-, czy jakoś mega korzystnie, nie? Mm-hmm. Dobra, dobra, bo już sto grzybów zleciało. Fajnie by było coś znaleźć zaraz. Szukamy. Premia do złota, do P D. To nie jest to, na co my liczymy. Ej, dobra, bo ja mogę przecież zmieniać runki. Dobra, dobra, ja zapomniałem o tym.
Że te runki można zmieniać, w sensie wziąć powiedzmy inną runkę i ją podmienić na, na runę pod H P, nie? Dobra, wariaty, może poklikajmy kilka razy. Tutaj to, co możemy. O, on jest mugliś do kliknięcia. Dobra, widzicie tutaj chłopaki też mi po, popadają. Dzisiaj mamy sporo rzeczy do kliknięcia. Tutaj niestety zwiadowca, więc z nim będzie ciężko. No ale dobra. Tutaj się na razie zatrzymamy. No i lecimy ze strefą mroku. Bang, bang, bang. Pierwszy poszedł. No tutaj dzisiaj fajnie by było coś pozamykać na odcineczku. Fajnie, bo pierwszy epik dla nas. I on będzie na pewno na plus. No i tutaj fajnie by było jeszcze zamknąć wiedźmę. Dobra. Jest sztos. Jest sztos itemek pierwszy. I tutaj robimy tak, patrzcie. Odzysk klejnotu. Hop. I szukamy na H P, nie? Szukamy na H P coś. Runka na H P, halo, halo. Prosiłbym bardzo. dwieście czterdziesty pierwszy, także git. No, runka na H P, halo, halo. Halo, halo. O, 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 punkt życia, dwa procent. Dobra, dziesięć grzybów, to nie. Dobra, będziemy mieli już Abioren. Nie chce mi się tyle grzybów wydawać, halo. Dobra, <clears throat> teraz trzeba znaleźć e, dwie rzeczy z punktami życia. Dobra, mamy piękne pierwsze punkty życia i to będzie trzeba zamienić e, z butami moimi. To jest to, tak? Tak. Dobra, mamy pierwsze punkty życia. No i teraz trzeba znaleźć jeszcze drugie i będzie elegancko. Dobra, mamy itemek z punktami życia i ja chcę to tutaj zmienić, nie? Bęk. Mamy punkty życia, punkty życia, spoko. cztery procent punkt, punktów życia to jest naprawdę O P, O P. Dobra. Lecimy teraz w statystyki ostro. Tutaj sobie podbijemy. Tutaj tak, teraz w statystyki trochę. Polećmy. Czekajcie, tutaj o, jeden na dwadzieścia, bęk. I spoko. dziewięć tysięcy dziewięćset do siedemset, jak tutaj inne chłopaki się prezentują. No tutaj Jacek, jak widzicie, podobnie do mnie, nawet troszeczkę gorzej. Więc wydaje mi się, że Jacek jest do złapania. W sumie już go złapaliśmy, jeśli chodzi o poziom. No tutaj tylko przegrywamy z nim co jakiś czas, no ale trudno. Dobra, runy. Bęk.
Dobra, lecimy ze smoczkiem. I padł smoczek, padł smoczek. Dobra, to jest shit. O, spoko. I lecimy od razu z dziesiątką. dwadzieścia sześć baniek, także on musi paść, musi paść. Ale może spróbujmy sobie woja najpierw kliknąć. O! Wojownik zawsze jest łatwiejszy. Dobra, inteligencja. Ej, dobra, ogólnie trzeba znaleźć może itemek tutaj dla naszego wojaka. O. Dobra, tutaj coś pokombinujemy. Pytanko, czy się opłaca. Dobra, bęk, dwieście czterdziesty drugi. Spoko. I tutaj trzeba przycisnąć ostro w to tornadko. Yy, dobra, na razie może nie kminmy nic z tymi itemkami, tylko lećmy z, z tym, co możemy, czyli z tornadkiem. No, mówiłem, że z grzyby sobie doładuję. Ja nie wiedziałem do końca kiedy, no ale jak widzicie, grzybki już są. Ej, sprawdźmy, ile może mamy portalu. Czekajcie. Czego kliknąłem? Nie. pięćdziesiąt jeden procent. Dobra, padł. Padł i mamy jeden procent więcej. Dobra, siadł kolejny. I mak też siądzie. Dobra, dwieście czterdziesty szósty. Grubo, grubo. No i tutaj mamy teraz kolejny potężny itemek. Bang. Kolejny potężny itemek. I teraz tutaj robimy tak, odzysk klejnotu. Bang i, i uwaga. Tak, punkty życia kolejne trzeba znaleźć. Punkty życia kolejne. Wariaty. Dobra. Mega dużo grzybów nie chciałbym też tracić, nie? Jakby ktoś pytał. Tak do trzech koła to już bym się ucieszył, jakby mi zostało, nie? Punkty życia. Tylko dziesięć grzybów. Kurde. Dobra, jest git. Spoko, klatka. No jest gitarka. Dobra. Oj, mogłem sprzedać klatkę. No już ciul. Dobra, wariaty. dwieście czterdziesty szósty. Jest kozak. Teraz tak, on nie siądzie chyba. Dobra, małe próby są, małe szanse. Ten gościu. Dobra, on jest do kliknięcia. Spoko, dwieście czterdziesty siódmy. O, o, o. Dobra. Bęk. Hop. I tutaj może coś ulepszyć bym mógł. Spoko. I runka, runka na I T, na ten. E, na H P. Punkt życia, dobra. osiem, pięćset koła. Hop.
Chciałbym te osiem procent już mam. Chciałbym te, te wszystkie punkty życia, które się da zrobić. I dopiero wtedy myśleć o jakichś innych ru-, runach. Dobra, osiem baniek. On jest też do kliknięcia, tylko czy chcę? Czy chcę go klikać, nie? Bo nie wiem, w ile on grzybów padnie, nie? To jest najgorsze. Dobra, dwa, dwie bańki. Dajmy mu jeszcze kilka grzybów. Niech się rozpędzi. E, nasz berserk kilka razy. Zobaczymy, co to będzie. Też chciałbym coś innego poklikać. Umówmy się. Eee, oj, oj, oj. Dobra, nie, nie ma co. Trzy bańki. Dobra, on mi dużo expa nie da. Ja bym wolał tą wieżę nieszczęsną poklikać, tak szczerze. Tego leprykona. A jak nie leprekona, to sobie polecieć w strefę mroku zaraz. Dobra, wariaty, bo tutaj trzeba zagrać oszczędnie i sobie klikać to, co można. Dobra, dwadzieścia sześć baniek. E, chłop ma, więc to jest do kliknięcia. Cztery bańki. Klikamy Enter i grubo, grubo klikamy Enterek. Uwaga. Dobra, dajmy mu jeszcze z piętnaście grzybów. Dobra, dziesięć. I ostatni grzybek. Nie siadł. Dobra. No i może tornado coś poklikamy. Dobra, dobra. Halo, halo. Niech coś pada, niech coś pada. Spoko, pierwszy pad. Bang, bang. Drugi. Dobra. Trzeba to tornado poklikać trochę. Eee, spoko. Teraz tak. Eee, napierśniki. Hmm. Zaraz będziemy też może tutaj coś klikać. Tak. Eee, oj, oj, oj. Dobra, nieważne. czterdziesty drugi na trzydziesty poziom. Spoko, siadł. Siadł na dupę. <laughs> czterdzieści cztery koła, dwadzieścia dwa koła, sześćdziesiąt koła. Dobra, nie jest do kliknięcia. Dobra, siadł. On też jest do kliknięcia. Okej. Dobra, jeszcze raz może, jeszcze raz, może ostatni. Hop, okej, nie siadł, spoko. No i teraz, jak widzicie, dwa poziomy, dwa i pół pozioma mi zostało do dwieście pięćdziesiątego. Taki mini cel może na dzisiaj. O kurde, tutaj widzę grubo e, napierśniki.
Kurde. Ej, ogółem mi się wydaje, żeby tutaj broń zaraz zmienić, nie? Bez kitu. Dobra, sprzedajmy dwa itemki. I kombinujemy dalej. Trochę tego tornada by się przydało poklikać. Cztery banie. Mm. Dobra, dajmy mu ostatnie. O, siad, dobra. Spoko. Kilka grzybów tu. O, siądzie mi się wydaje. Jak nie, no to trudno. Ale wydaje jakby się... Jakbym miał potencjał, nie? Na, na paście. Napadnięcie, przepraszam. Ej, dobra. Lecimy ze ślimunem. jedenaście baniek, także on jest, kurde, tutaj wojem, jak, z którym będzie ciężko, no nie ukrywam. Dobra. Co? Asteros chyba, co? Asteros i on dzisiaj pada, nie? Dzisiaj padasz, gościu. Do domu nie wracam bez ciebie. Daję mu kilka grzybów. No dawaj, dawaj. Pięć baniek. Pytanko, czy on jest w stanie paść w ogóle. Cztery bańki. Dobra, siad. Piękna jest ta gra. Teraz czy on padnie? On powinien paść, nie? To jest kozak item. Bo on mi daje pancerz, nie? Pancerz jest dla mnie ważny, tylko czy ja chcę za tyle grzybów? To będę musiał wydać sześćdziesiąt pięć grzybów, nie? Dobra, próbujemy tutaj teraz tego maga, nie? On powinien siąść w końcu. Bo to maguś jest, nie? Czekajcie, ile ja mu zadaję z jednego H P? Ale mam dwa podejścia do niego. Nie chciałbym za dużo tych grzybów wydawać na niego. A chciałbym ten dwieście pięćdziesiąt, nie? Pokombinujmy jeszcze kilka. Mm. Dobra. Kilka na wieżę. Dobra, nie? Tutaj kilka. Dwie banki. No i tutaj. I ostatni może tutaj. No i dobra. tysiąc osiemset, tysiąc osiemset, boże, tysiąc osiemdziesiąt grzybów poszło. E, co do topki, no widzicie, jak to topka się prezentuje. E, no wróciliśmy na dosłownie moment na top jeden. E, no ten poziom podbiliśmy, tak naprawdę pięć poziomów do Bersiego, e, trzy poziomy do Promaxa, jeden poziom do Snaptosa. Także pomału, po-, pomału naprawdę nadrabiamy.
Napiszcie w komentarzu, czy dotrwaliście do końca materiału, czy robić takie materiały po prostu, na których klikamy co się da. E, A ja się w sumie z wami żegnam. No i to by było na tyle. Siemanko.